Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Podczas spalania mieszanki paliwowo-powietrznej w cylindrach powstają gazy, które muszą zostać odprowadzone w celu skutecznego zapłonu kolejnej porcji paliwa. W celu odprowadzenia spalin, a także zmniejszenia hałasu wynikającego z nagłej zmiany ich ciśnienia, zaprojektowano układ wydechowy samochodu, którego jednym z głównych elementów jest tłumik. Ten z kolei również składa się z kilku części. Rezonator tłumika służy do tłumienia głośnych dźwięków powstających w wyniku powstawania produktów spalania i ich wydostawania się z cylindrów silnika. Pomaga również wyrównać pulsacyjny przepływ spalin, aby zapewnić ich równomierny przepływ w całym układzie. Ponieważ temperatura spalin na wylocie może sięgać nawet czterysta stopni Celsjusza, wszystkie elementy tłumika poddawane są znacznym naprężeniom termicznym. Urządzenie. Rezonator tłumika jest wielowarstwową strukturą składającą się z następujących elementów: rezonator wlotowy i wylotowy, rezonator filtra. Wszystkie te elementy są przesunięte względem siebie. Przesunięcie to umożliwia zmianę kierunku przepływu gazów i wygładzenie ich pulsacji. Ponadto przepływ gazu przez komory ulega sukcesywnemu zwężaniu i rozszerzaniu, co również pomaga wyrównać przepływ gazów przez układ wydechowy. Rezonatory wlotowy i wylotowy odpowiednio odbierają i odprowadzają przepływ gazu. Wchodząc do elementu filtrującego, gazy przechodzą przez reflektory, przegrody dzielące wewnętrzną przestrzeń zespołu na nierówne objętości, wnęki. Perforacja, obecność otworów na powierzchniach wewnętrznych części rezonatora, sprzyja przechodzeniu gazów do wnęk i z powrotem. W wyniku mieszania się strumieni i tarcia ich cząsteczek w otworach, oscylacje mieszaniny gazów są tłumione, a jej ruch jest niwelowany. Spowolnienie i wygładzenie ruchu gazu prowadzi również do redukcji hałasu. W nowoczesnych konstrukcjach stosuje się dodatkowo materiały izolujące hałas i ciepło. Klasyfikacja. Rezonatory można sklasyfikować według typu silnika, dla którego zostały zaprojektowane. Co ciekawe, obecność lub brak tej części wpływa inaczej na osiągi silników dwusuwowych i czterosuwowych. Usunięcie go z układu wydechowego silnika dwusuwowego doprowadzi do zmniejszenia mocy i zwiększenia zużycia paliwa. Natomiast w przypadku silnika czterosuwowego moc wzrośnie o około piętnaście procent.
Taka zmiana konstrukcyjna jest jednak całkowicie nieuzasadniona z punktu widzenia komfortu i ekologii. Rezonatory można również podzielić ze względu na liczbę cylindrów. Rezonatory z dwoma baryłkami zamiast jednej zapewniają lepszy komfort, ale w tym przypadku charakterystyka mocy samochodu cierpi bardziej. Główne usterki i ich oznaki. Usterki i ich oznaki. Zwiększony hałas z układu wydechowego służy jako oznaka uszkodzenia nadwozia, pojawienia się w nim otworów przelotowych, przez które wydostają się spaliny. Grzechoczący dźwięk występuje, gdy elementy wewnętrzne ulegają zniszczeniu, gdy ich fragmenty poruszają się wewnątrz komór, wnęk. Spadająca moc silnika. Taka usterka może być dalszą konsekwencją zniszczenia wewnętrznych części rezonatora, gdy ich kawałki zatykają kanał tak bardzo, że ruch gazów jest poważnie utrudniony. Naprawa. Rezonator tłumika można naprawić tylko wtedy, gdy powstały w nim otwory. W tym celu potrzebne będą kawałek cyny, samogwintujące metalowe śruby do mocowania blaszanej łatki, papier ścierny, wiertarka i wiertło do metalu, kit i utwardzacz. Kolejność prac jest następująca. Wyciąć z blachy blaszanej płytkę o wymiarach większych niż uszkodzenie, które ma zostać załatane. Oczyścić powierzchnię, na której zostanie zamontowana łatka, wywiercić kilka otworów w karoserii i blasze, użyć szpachli i utwardzacza. Aby umieścić płytkę na miejscu, przymocować łatkę za pomocą wkrętów samogwintujących. Samochód można uruchomić po stwardnieniu szpachli. Wymiana rezonatora. Jeśli obszar uszkodzenia jest duży lub usterka wiąże się ze zniszczeniem wnętrza, pomoże tylko wymiana części na nową. Wymagany jest następujący sprzęt, narzędzia i części zamienne, podnośnik slash stolik slash wykop inspekcyjny, nowy rezonator i zestaw uszczelek, średnik, elementy złączne i o-ringi, spray antykorozyjny, N P W D czterdzieści, dwa klucze płaskie siedemnaście. Nałóż spray do zardzewiałych gwintów na śruby mocujące rezonator. Odczekaj wymagany czas, a następnie odkręć je. Bardzo często śruby pękają w takiej sytuacji, więc wymagane są nowe elementy mocujące. Odłącz zacisk mocujący, odłącz rury i zdejmij metalową uszczelkę. Poluzuj nakrętki mocujące rezonator do katalizatora lub kolektora wydechowego. Następnie, podnosząc rezonator, zdejmij poduszki zawieszenia. Odkręć nakrętki i wyjmij rezonator. Zamontuj go w odwrotnej kolejności. Przy okazji wymień uszkodzone elementy mocujące i uszczelki. A WordPress komentar Hello World.